Wszyscy mówią dziś o jednym, mówią o pogodzie. Klaudia Kroczek ze mną. Klaudio, za twoimi plecami Świnoujście, kurort, który tętni już plaża, zresztą Kraków. Proszę Państwa, wszystko mamy. Wakacyjne kurorty. Kraków też poniekąd jest oblegany przez turystów latem, ale my patrzymy jeszcze na nasze wybrzeże. Tu już parawany, parasole. Tam jest chyba bardzo przyjemnie, bo ten wiatr dziś od morza. Chociaż nad Wisłą, tam na plaży chyba też jest nieco chłodniej.
Tak, są takie miejsca nawet w tych większych miastach, gdzie da się odetchnąć oczywiście.
Albo te kurtyny wodne, prawda?
<laughs> Albo te kurtyny wodne. Zawsze jakieś rozwiązanie się znajdzie, ale ta wysoka temperatura utrzyma się do niedzieli włącznie. No i przychodzę dzisiaj z może dosyć zaskakującą informacją, bo zrobi się chłodniej, to o wiele chłodniej od poniedziałku.
Od poniedziałku.
Od poniedziałku dopiero.
Ale ile chłodniej? O połowę?
O tak 10 stopni mniej na pewno.
No to duży skok. Duży skok, Klaudio.
Skok z 32 na 19.
To jest taki powiew przed nami, nadziei na to, że będzie chłodniej, ale cieszmy się tymi upałami i uważajmy też na nie, prawda, bo już policja apeluje, są pierwsze apele, nie dość, że synoptycy, to jeszcze policjanci, żeby nie zostawiać nikogo w aucie, ani psów, ani dzieci, nawet jak nam się wydaje, że tylko na chwilkę pójdziemy, bo ta temperatura po prostu jest dramatycznie wysoka w porównaniu z tą na zewnątrz. Tam się robi taka mała szklarnia, więc tak. Wyobraźcie Państwo, jakie tam temperatury dochodzą, gdy na dworze jest?
32.
No proszę bardzo.
Strasznie gorąco i tak w kolejnych dniach też będzie, dlatego słuchajmy wszystkich ostrzeżeń. One są powtarzane tak naprawdę cały czas, ale warto je sobie utrwalać, wbić sobie po prostu do głowy i postępować tak, żeby nikomu nic się nie stało. Sprawdzamy już teraz na mapach, co w ciągu najbliższej doby. I jutro kolejny gorący, piękny i słoneczny dzień, ale Polska znajduje się pomiędzy układem wysokiego ciśnienia z nad krajów nadbałtyckich, a pomiędzy układem niskiego ciśnienia z nad Alp. I ten niż właśnie sprowadzi do Polski południowej chmury burzowe, które już mogą pojawić się dzisiaj po południu. W stolicach europejskich burzowo, w Berlinie, Wiedniu i Budapeszcie. Upalnie w południowej części kontynentu, nieco chłodniej w północnej części kontynentu, zwłaszcza na Wyspach Brytyjskich, tu od 16 do 22 stopni. A dzisiaj po południu upalnie i gorąco i pięknie w większej części Polski, bo w Rzeszowie i w Zakopanem burze. W nocy chmury burzowe obejmą południową część Polski, przelotny deszcz we Wrocławiu i w Zielonej Górze, poza tym spokojnie. No jesteśmy dosłownie o krok, o kroczek, <laughs> można powiedzieć, od nocy tropikalnej, bo w Warszawie i we Wrocławiu 19 stopni w najchłodniejszym momencie nocy, a noc tropikalna z definicji zaczyna się, kiedy na termometrach minimum 20 stopni, więc myślę, że w tym tygodniu doczekamy się nocy tropikalnej. Ostrzeżenia dla kierowców na krańcach południowych. No to sprawdźmy, co jutro, bo burze nie dość, że na południu, to jeszcze na zachodzie. To właśnie ten niż, który tam przed chwilą Państwu pokazywałam. Na północy nadal słonecznie i bezchmurnie, ale coraz cieplej, do 31 do 32 stopni. Ostrzeżenia dla kierowców na zachodzie i na południu. Kolejne dni równie ciepłe, równie gorące. Tak naprawdę nic się za bardzo nie zmieni w piątek i w sobotę. I jeszcze w niedzielę bez większych zmian, ale już w poniedziałek. No i mamy tutaj też wtorek, deszcz i spadek temperatury. I to taki gwałtowny spadek temperatury.
Mogą się Państwo zastanawiać, dlaczego biometr jest niekorzystny, skoro słońce, skoro ciepło, no właśnie, za ciepło i też burze będą się pojawiać, więc niekorzystny biometr bądź obojętny. No i na koniec raport smogowy, to idealnie. Więcej w aplikacji Pogoda Interia oczywiście. Do zobaczenia.
My od rana ostrzegamy wszystkich przed upałami. Ze mną Klaudia Kroczek. Za tobą stronie morskie. No i co tu dużo mówić. Urlop, tak wygląda urlop, tak wyglądają wakacje. Podobnie w Krakowie. Niebo niebieskie, błękitne wskazuje na to, że rzeczywiście tu na rynku na pewno leje się żar z nieba. Ale ci, którzy odpoczywają, na przykład za tobą na plaży, naprawdę nie mają chyba powodów do narzekań, ponieważ taka pogoda to istne marzenie na urlopie oczywiście.
Udało się tym, którzy teraz pojechali nad morze i faktycznie mogą wypoczywać przy takiej wysokiej temperaturze. No, na południu w górach dzisiaj musimy uważać i jutro też, bo tam burze. Ta wysoka temperatura zawsze łączy się z tym, że no, burze pojawiają się w Polsce, jest to nieodłączny element i tak też będzie w kolejnych dniach. Czeka nas też dużo niespodzianek pogodowych, bo spadek temperatury, ale na razie zostańmy przy tym, co w ciągu najbliższej doby i przy tym, co dobre, bo naprawdę czeka nas jutro bardzo ciepły dzień. I dla tych, którzy wybrali się wypoczywać właśnie nad Polskę Północną, no co, mają Państwo tyle szczęścia, <laughs> bo to rzadko się zdarza, żeby taka wysoka temperatura była nad morzem. No i żeby jeszcze tak nie padało, żeby nie było burzy, więc korzystajmy, bo już w kolejnych dniach ta aura nie będzie tak piękna, spokojna i magiczna, a wręcz przeciwnie, powróci deszcz i powróci bardzo niska temperatura. Sprawdzamy już teraz na mapach, co się będzie działo w ciągu najbliższej doby, bo to, co się zadzieje dzisiaj w nocy, to jest coś, na co wszyscy czekaliśmy, dlatego że jesteśmy bardzo blisko nocy tropikalnej. Czekamy na nią zawsze właśnie w tych letnich porach roku. Noc tropikalna, czyli wtedy, kiedy na termometrach w najchłodniejszym momencie nocy pojawia się 20 stopni. A Warszawa i Wrocław będą o krok od tej temperatury, bo tutaj 19, ale tak naprawdę w całym kraju będzie ciepło. 16, 17, 18 stopni w tym najchłodniejszym momencie, czyli naprawdę bardzo przyjemna noc, ale z ostrzeżeniami. W Zielonej Górze i we Wrocławiu przelotny deszcz. Jednak kierowcy powinni zwrócić uwagę właśnie tutaj w Polsce Południowej na to, co się będzie działo na drogach, obserwować pogodę, obserwować niebo i w razie czego po prostu przeczekać burze, no bo to właśnie burze w nocy mogą w wielu miejscach się pojawiać. To wpływ układu niskiego ciśnienia, a na północy Polski pięknie i bezchmurnie przez układ wysokiego ciśnienia. I jeśli chodzi o to, co się będzie działo jutro, to podobny podział będzie nas obowiązywał. Na północy pięknie słonecznie i już na południu zdecydowanie więcej chmur i będą to chmury burzowe. Zaczynamy od północnego zachodu. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska 27, 32 stopnie nawet i w drugiej części dnia w zachodniej i południowej części regionu burze, a Kołobrzeg, Gdańsk pięknie bezchmurnie. No to naprawdę nic, tylko korzystać. Północny wschód z piękną aurą prawie wszędzie. Po południu na ziemi łódzkiej burze, ale Warszawa, Białystok, Suwałki, Olsztyn przepiękna, bezchmurna, słoneczna aura. No i jakże ciepło. 29, 30, 31 stopni i to temperatura W tym najcieplejszym momencie dnia, ale w cieniu, więc w słońcu temperatura będzie jeszcze wyższa, wiatr umiarkowany i słaby, tylko tam, gdzie burza, może być silny i porywisty. Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska. No i tu się już zdecydowanie więcej zadzieje, z wyjątkiem Lublina. Spokojnie i słonecznie przez cały dzień, ale w Rzeszowie, w Kielcach, w Krakowie czy w Zakopanem niebezpieczna aura po południu, a w Zakopanem intensywne opady deszczu. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska, tutaj też dosyć niebezpiecznie. Po południu burze z silnym i porywistym wiatrem, ale gorąco. 30-31 stopni. Tutaj cały czas ten układ niskiego ciśnienia wpływa na pogodę w Polsce. Kolejne dni z niespodziankami, ze spadkiem temperatury, ale też i z burzami i deszczem. Ale o tym wszystkim opowiem Państwu po godzinie 17. Do zobaczenia.
Czas na najnowszą prognozę pogody, obiecaną. Ze mną jest już Klaudia Kroczek. Klaudia, chciałabym się zapytać, czy ty może chcesz wody dla ochłody, ale u nas w studiu jest klimatyzacja, na szczęście, proszę Państwa. Tak. Za tobą Kraków, który jest dosyć błękitny jeszcze o tej porze, ale, no właśnie, zawsze jest to ale, proszę Państwa. Jutro kto z Państwa będzie na południu, musi szykować parasole, bo będą burze i będzie bardzo niebezpiecznie. Klaudio, powiedz o szczegółach, bo dzisiejszy dzień zbliża się już do końca. Ja wiem, że to jeszcze nie jest wieczór, 17:23, piękne słońce, zresztą widać to, co jest w Małopolsce, ale przed nami też ostrzeżenia na jutro. No i od tego jest Klaudia, która musi Państwu tutaj przypominać i ostrzegać, bo być może ktoś się z Państwa posłucha i zostanie w domu.
Daj Boże.
Daj Boże, prawda?
Tak. Z wydarzeniami 24.
Na przykład.
Zapraszam już teraz na szczegóły. Kraków piękny i słoneczny, ale jutro faktycznie pogoda nam się zepsuje na południu i na zachodzie. No i już tłumaczę dlaczego. Zobaczmy sytuację synoptyczną, co zmieni się w ciągu najbliższej doby. A zmieni się sporo. Na północy pięknie, słonecznie, pogodnie, na wschodzie Polski również, bo znajdziemy się pod wpływem układu wysokiego ciśnienia z nad krajów nadbałtyckich. Ale na południu, na południowym zachodzie pojawią się chmury deszczowe i chmury burzowe, ponieważ układ niskiego ciśnienia przysuwa się do nas powolutku. Związany z nim front atmosferyczny i chmury burzowe będą wypiętrzać się i pojawiać również w Polsce południowej i południowo-zachodniej. Jutro w stolicach europejskich, no mieszana aura. W niektórych słońce, w niektórych burze, a w niektórych sam deszcz. W Lizbonie popada i w Dublinie też deszczowo. To będzie najchłodniejsza europejska stolica. Najcieplej będzie w Atenach, to w dalszym ciągu upały prawie 40 stopni. Dzisiaj po południu bardzo ładnie w wielu miejscach, ale uważajmy na burzę w Rzeszowie i w Zakopanem. Gorąco nadal 30-31 stopni. W nocy już pojawi się zdecydowanie więcej chmur burzowych, bo układ niskiego ciśnienia będzie się do nas właśnie z południa przysuwał. Burze w Polsce południowej, przelotny deszcz w Zielonej Górze i we Wrocławiu, a na północy wyżowo spokojnie. Temperatura bardzo wysoka, bo w najchłodniejszym momencie nocy od 16 do 19 stopni. Ostrzeżenia dla kierowców na krańcach południowych, będzie ślisko.
Jutro niż będzie się do nas jeszcze bardziej przesuwał, więc front atmosferyczny obejmie swoim zasięgiem Polskę zachodnią i południową. Tutaj uważajmy na niebezpieczną pogodę, a na północy dalej beztrosko, pięknie i słonecznie. Temperatura do 31, nawet 32 stopni. I tak jak w nocy ostrzegamy za dnia, może być ślisko tam, gdzie pojawią się chmury burzowe. No to kolejne dni i tu na razie bez większych niespodzianek, bo w piątek burze praktycznie w całym kraju, ale cały czas ciepło, 32 stopnie. W sobotę już chmury burzowe będą się od nas odsuwać i pozostaną jeszcze tylko na krańcach południowo-wschodnich. No i zmiana pogody w kolejnych dniach. Popsuje nam się aura. W niedzielę jeszcze gorąco i upalnie, w poniedziałek już chłodno, temperatura poniżej miejscami 20 stopni. Ta odczuwalna wyniesie jutro od 27 do nawet 32 stopni, przez to, że będzie za gorąco i będzie sporo chmur deszczowych i burzowych, biometr będzie obojętny bądź niekorzystny. No i raport smogowy prezentuje się idealnie. Do zobaczenia.
Znakomita pogoda w Anglii, znakomici goście, jak jest u nas, o tym Klaudia Kroczek.
<laughs> Witam. U nas też znakomicie w większej części Polski, bo w niektórych miejscach popsuje nam się aura. No ale jak jest duszno, jak jest gorąco, jak jest parno, no to pojawiają się burze. Wszyscy o tym już bardzo dobrze wiemy. Łódź piękna, bezchmurna, a jak będzie jutro? To zobaczymy już teraz na mapach. Zaczynamy od tego, co się będzie działo w nocy. I w Łodzi jeszcze spokojnie, jeszcze tutaj front atmosferyczny nie dotrze, ale tu, gdzie widzą Państwo chmury deszczowe i burzowe, to właśnie jest front atmosferyczny, który będzie powoli nasuwać się nad Polskę. No ale gorąco w nocy, to nie jest temperatura za dnia, to jest temperatura w nocy. 16-19 stopni i to uwaga, w tym najchłodniejszym momencie nocy. Sprawdzamy co jutro. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska pogodne i słoneczne, ale po południu w niektórych miejscach, zwłaszcza w zachodniej części regionu, burzowo i tutaj też silny i porywisty wiatr. Uwaga, miejscami może pojawić się opad gradu, no ale upalnie do 32 stopni. Północny wschód z temperaturą od 29 do 31 stopni, no wakacyjna letnia temperatura, ale na ziemi łódzkiej po południu burze, a w większej części regionu spokojnie. Południowy wschód, tutaj spokojnie tylko w Lublinie. Poza tym chmury deszczowe i burzowe nad Kielcami, nad Rzeszowem, nad Krakowem, na Podhalu też niebezpieczna aura. Burze, opad gradu, opad deszczu też po południu będzie możliwy i to intensywny opad deszczu, zwłaszcza w Zakopanem. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska 30-31 stopni. Tutaj już w całym regionie chmury burzowe i chmury deszczowe, więc sporo ostrzeżeń. Uważajmy, przeczekajmy burzę w domu, po prostu lepiej nie ryzykować. Do zobaczenia. Wietrzyć mieszkanie, póki jeszcze nie pada, póki nie ma burzy, a następnie, tak jak mama mówiła, odłączamy wszystko od kontaktów, od prądu i zamykamy okna, bo szczególnie w Zakopanem może padać intensywnie i jutro, i w nocy.
Nie bez powodu ten obrazek za tobą, bo my ostrzegamy nie tylko przed upałami, ale przed niebezpiecznymi zjawiskami pogodowymi, a takimi są właśnie burze, które nie tylko dziś, Klaudio, ale także jutro.
Zobacz. Tak. Zgadza się, dlatego już bardzo chętnie Państwu przedstawię prognozę, bo tam też szczegóły odnośnie kolejnych dni. Też będzie burzowo, też będzie gorąco. Zmiana aury, zmiana pogody dopiero z niedzieli.
Na poniedziałek. Zaczynamy szczegóły. W ciągu najbliższej doby Polska północna i wschodnia pozostanie piękna, pogodna i spokojna. A to wszystko przez ten wyż, który przesuwa się w kierunku wschodnim i znajduje się nad Polską. Ale na południu i na zachodzie pojawią się chmury burzowe, bo te właśnie są tutaj. Z układem niskiego ciśnienia i z frontem atmosferycznym przesuwają się w kierunku północno-wschodnim i nasuną się właśnie nad Polskę południową i południowo-zachodnią. Jutro najcieplejszą europejską stolicą będą Ateny. Tam nadal gorąco, nadal powyżej 30 stopni, 36. Najchłodniej w Dublinie 20 stopni mniej. Noc będzie bardzo ciepła, bo na termometrach od 16 do 19 stopni, ale właśnie w tych miejscach, gdzie burze, uważajmy. Tu, gdzie popada deszcz, uważajmy. No i to właśnie ostrzeżenia dla kierowców. Będzie ślisko, wiatr będzie silny i porywisty, warunki na drogach mogą być utrudnione. Jutro ostrzeżenia dla większej części kraju przed burzami, silnym i porywistym wiatrem. W niektórych miejscach, tu gdzie chmury są bardzo ciemne, czyli nad Małopolską, nad Zakopanem, chmury burzowe, chmury deszczowe, ale możliwy też w niektórych miejscach opad gradu. Zabezpieczmy rzeczy z balkonów, z tarasów, zabezpieczmy samochody, żeby po prostu nic się nikomu nie stało. Pogodnie na północy, temperatura gorąca, wysoka, gorąco, dalej upalnie, od 27 do nawet 31, 32 stopni. No i jeszcze na koniec mapa ostrzeżeń dla kierowców. Połowa Polski z ostrzeżeniami. Niestety burze, silne porywisty wiatr i opady deszczu, może być ślisko. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
W wydarzeniach 24 czas teraz na najnowszą prognozę pogody i Klaudia Kroczek ze mną w studiu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Upalnie bardzo i gorąco zaczynają nam się wakacje. Jutro zdaje się kontynuacja takiej właśnie aury.
Tak, ale nie bez powodu pokazujemy też Kraków za moimi plecami, bo tam było pięknie, bezchmurnie i słonecznie przez większą część dnia, jak Kraków Państwu pokazywaliśmy. No a już teraz w niektórych miejscach może nie wygląda to na chmury, ale na taką mgłę jakby, która jest zawieszona w powietrzu i to są chmury. Na razie takie delikatne, ale będzie ich coraz więcej, bo zarówno w nocy, jak i jutro w Krakowie burze i deszcz. Na szczęście nie potrwa to długo, dalej wysoka temperatura, dalej ci, którzy mogą, będą korzystać z pięknej i słonecznej aury, ale po południu w wielu miejscach będziemy ostrzegać. Będziemy też prosić Państwa o uwagę i rozwagę, bo pogoda się po prostu popsuje. Sprawdzamy już teraz szczegóły prognozy pogody, bo to nie tylko burze i nie tylko wysoka temperatura na nas czeka, ale też załamanie pogody i załamanie temperatury. Ciężko w to uwierzyć, bo wakacje się zaczęły, ale zrobi się zdecydowanie chłodniej. A w ciągu najbliższej doby na północy i na wschodzie nadal będzie pięknie, pogodnie i słonecznie przez układ wysokiego ciśnienia, który znajduje się na północy kontynentu, ale tuż pod Polską dosłownie, nad Alpami, układ niskiego ciśnienia i front atmosferyczny, który przyniesie nam właśnie te chmury deszczowe i burzowe w Polsce południowej i południowo-zachodniej. Jutro burze w Wiedniu, Budapeszcie i Berlinie, deszcz w Lizbonie i Dublinie. Dublin to będzie ta najchłodniejsza europejska stolica jutro. Najcieplej w pięknych i słonecznych Atenach 36 stopni.
W nocy bardzo ciepło, tak naprawdę jest coraz cieplej z nocy na noc, bo w tej najbliższej nocy, tym najchłodniejszym momencie nocy, termometry wskażą od 16 do nawet 19 stopni. Ale zwróćmy uwagę na chmury burzowe i chmury deszczowe, które będą pojawiać się na południu i na zachodzie. I właśnie w tych miejscach ostrzegamy kierowców, bo będzie ślisko. Jutro chmury burzowe przesuną się jeszcze troszeczkę na północ i obejmą swoim zasięgiem praktycznie połowę Polski. Na północy i na wschodzie bez burzy, tutaj wyżowo, pogodnie i słonecznie. Dalej upały 30, 31, 32 stopnie. No i ostrzeżenia dla kierowców. No, na zachodzie, na południu tutaj warunki będą trudne i w nocy, no i gdzieś popołudniami, jak pojawią się burze, więc uważajmy. Kolejne dni na razie bez większych zmian. W piątek chmury burzowe cały czas będą przesuwać się na północ, więc jeszcze swoim zasięgiem obejmą Polskę centralną. Temperatura do 32 stopni. Za to w sobotę już chmury burzowe i deszczowe będą się od nas odsuwać i pozostaną jeszcze tylko na krańcach południowo-wschodnich. Dalej ciepło, dalej pogodnie, dalej słonecznie. Od 25 do nawet 31 stopni. Jeszcze niedziela, taka gorąca, upalna, warto z niej skorzystać, zwłaszcza że w centrum i na wschodzie przez cały dzień będzie bezchmurnie i słonecznie, ale poniedziałek, wtorek, no i tutaj właśnie czeka nas załamanie pogody. Zrobi się chłodniej, zacznie padać, już pogoda zacznie nam przeszkadzać, bo nie będzie ona wakacyjna. Biometr obojętny bądź niekorzystny, no i temperatura odczuwalna. Ona jutro będzie bardzo wysoka, bo będzie taka jak na termometrach. Wyniesie od 27 do nawet 32 stopni. Raport smogowy nam się nie zmienia i to idealne zakończenie tej prognozy. Kolejna już za 20 minut. Do zobaczenia.
W wydarzeniach 24 ponownie zaglądamy do najnowszych prognoz pogody razem z Klaudią Kroczek. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Te pierwsze dni wakacji powitały nas taką naprawdę upalną, wręcz afrykańską aurą, można powiedzieć. No i chciałoby się zapytać, czy kolejne dni, kolejne tygodnie wakacji też będą nam upływały właśnie pod znakiem takiej aury.
Na razie przed nami załamanie pogody, ale później znowu wzrost temperatury. W prognozach długoterminowych widać powrót upałów, więc miejmy nadzieję, że te nadejdą tak szybko, jak szybko się pojawiły, no bo są wakacje w końcu. Chcemy skorzystać z ładnej pogody i słonecznej aury. W ciągu najbliższej doby jednak trochę nam się popsuje pogoda, zwłaszcza na południu Polski i już ona zacznie się psuć w nocy. Niektórzy mogą słyszeć za oknem po prostu burzę. Najlepiej przewietrzyć mieszkanie, otworzyć okna, póki jeszcze nie pada i póki nie pojawiają się grzmoty, bo w niektórych miejscach, zwłaszcza na południu Polski, burze mogą wystąpić. Deszcz w Zielonej Górze i we Wrocławiu, ale w centrum i na północy spokojnie. Przede wszystkim bardzo ciepło, przyjemnie. Od 16 do 19 stopni w najchłodniejszym momencie nocy. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce pięknie, słonecznie, pogodnie w pierwszej części dnia, bo później na krańcach zachodnich i w południowej części regionu Burze z silnym i porywistym wiatrem. Na termometrach od 27 do nawet 32 stopni. Uważajmy, bo w niektórych miejscach nie tylko opady deszczu, ale może też pojawić się opad gradu. No to sprawdźmy, jak dokładnie będzie wzdłuż linii wybrzeża. 26, 27, 28 stopni, nawet w Darłowie 29, ale w Międzyzdrojach mogą pojawiać się burze. Temperatura wody od 16 do maksymalnie 18 stopni. Na północnym wschodzie jutro piękna pogoda, ale na ziemi łódzkiej mogą pojawić się burze z silnym i porywistym wiatrem. Na termometrach od 29 do nawet 31-32 stopni. No a na Mazurach piękna i słoneczna aura, nic tylko jutro korzystać. Temperatura powietrza od 29 do 30 stopni, temperatura wody od 19 do 22. Południowy wschód. Tutaj niebezpiecznie, bo bardzo silnie popada w Krakowie i w Zakopanem i tu już teraz ostrzegamy. W Rzeszowie, w Kielcach też burzowo, ale opady nie będą aż tak intensywne jak w Małopolsce czy na Podhalu. W Lublinie za to spokojnie, słonecznie i pogodnie. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska 30-31 stopni, burze z silnym i porywistym wiatrem. Miejscami może pojawić się opad gradu, na to też zwróćmy uwagę. No to ci, którzy wypoczywają za granicą, sprawdźmy zatem, jaka pogoda i jaka aura w południowo-zachodniej części kontynentu. Lizbona deszczowa, ale poza tym Barcelona, Saint-Tropez, Majorka, no piękne słońce, Gran Canaria też słoneczna, Almeria. Tutaj dużo tych chmur deszczowych na tej mapie nie znajdziemy. Temperatura powietrza od 23 do nawet 32 stopni. Temperatura wody od 16 do 23 stopni. Przesuwamy się w kierunku wschodnim. Dubrownik i Split. Chorwacja akurat od wczoraj już jest burzowa. Jutro też będzie burzowa. Dzisiaj też jest burzowa, ale ciepło, 28-29 stopni. Najcieplej w Palermo 33 stopnie. Temperatura wody od 23 do 26 stopni. I na koniec południowy wschód kontynentu i tutaj bez burzy, bez opadów deszczu, nawet praktycznie bez ani jednej chmurki. Larnaka najcieplejsza 37 stopni, jednak Antalya 38 wygrywa. Tutaj najwyższa temperatura, no i też najwyższa temperatura wody, bo 29 stopni. No, pogoda dopisuje w Polsce, ale za granicą, jak widać, też. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Wracam po 21. Do zobaczenia.
W studiu Wydarzeń 24 ponownie ze mną Klaudia Kroczek. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Mówimy o tym, co przyniosły nam ostatnie dni w pogodzie, mówimy o tym gorącu, o tym żarze lejącym się z nieba, ale teraz wybiegniemy sobie troszeczkę do przodu, bo jednak tutaj będzie nas czekała zmiana już za jakiś czas.
<laughs> Tak, z niedzieli na poniedziałek, głównie w poniedziałek temperatura spadnie. No i uwaga, bo to może być szokująca wiadomość dla niektórych. W niektórych miejscach temperatura spadnie z dnia na dzień o 10 stopni, o 12 stopni. Więc ci, którzy źle reagują na zmianę pogody, na pewno to odczują, na pewno będziemy narzekać, niestety, bo to bardzo gwałtowna zmiana aury.
Sprawdzamy, co się dzieje w Warszawie i tutaj bezchmurnie i pięknie zachodzące słońce. Tam widać w oddali, że kolor taki fioletowo-różowo-żółty nieba, co oznacza spokojny dzień, bezchmurną noc i piękny, bezchmurny jutrzejszy dzień, bo tak właśnie będzie. Sprawdźmy zatem, co pokażą nam mapy, bo tutaj też Państwu opowiem o tym załamaniu pogody, o tych kolejnych dniach, kiedy temperatura spadnie i to mówię właśnie o 10 czy o 12 stopni. Zaczynamy od tego, co w ciągu najbliższej doby. Nadal na północy i na wschodzie pięknie i pogodnie, ale na południu już nie do końca. Za to popsucie się aury, czyli za burze i opady deszczu, odpowiada układ niskiego ciśnienia z nad Alp. On przesuwa się cały czas w kierunku wschodnim, północno-wschodnim i obejmie swoim zasięgiem właśnie część Polski, zachodnią i południową. No a skoro tutaj znajduje się front atmosferyczny z chmurami burzowymi, to jutro burze w Berlinie, Wiedniu i Budapeszcie. Deszczowo w Dublinie i w Lizbonie. W pozostałych stolicach dosyć słonecznie. Najcieplejszą europejską stolicą będą Ateny, 36 stopni, najchłodniej w Dublinie 16. A w nocy w niektórych miejscach 16, w niektórych 17, 18, a nawet 19. Taka temperatura w najchłodniejszym momencie nocy. Burze mogą pojawiać się na południu, a przelotny deszcz we Wrocławiu i w Zielonej Górze. Podczas burzy silny i porywisty wiatr. I tutaj właśnie ostrzegamy kierowców. Może być ślisko, może jeszcze miejscami pojawić się opad gradu, więc silny i porywisty wiatr, opady deszczu czy gradu mogą powodować, że widzialność na drogach będzie ograniczona i drogi będą śliskie. Jutro za sprawą przesuwania się frontu atmosferycznego na zachodzie i na południu burze. Uwaga, bo w Krakowie i w Zakopanem intensywne opady. W centrum, na północy, na północnym wschodzie spokojnie. Tutaj front atmosferyczny nie dotrze, nie pojawi się, więc tu na razie nam jutro nic nie grozi. Na termometrach od 26, 27 do 31, nawet miejscami 32 stopni. Kierowców ostrzegamy w zachodniej i południowej połowie kraju, tak samo jak w nocy drogi mogą być śliskie. W piątek front atmosferyczny będzie cały czas przesuwał się nad Polskę, więc jeszcze chmury burzowe nie tylko pojawią się na zachodzie i na południu, ale i w centralnej części Polski. Na północnym wschodzie spokojnie. Temperatura od 27 do 32 stopni. No i mamy sobotę, gdzie zmieni się nam aura, bo burze pozostaną tylko na południowym wschodzie, poza tym bezchmurnie i na termometrach bardzo przyjemnie od 25 do 31 stopni. No i nadal w niedzielę gorąco, upalnie, jeszcze z burzami. Na termometrach do 30, 32, nawet 33 stopni. I ta temperatura to temperatura w cieniu. W słońcu będzie jeszcze cieplej, więc pamiętajmy o takich podstawowych zasadach w tych najbliższych dniach, o nawodnieniu, o chowaniu się przed słońcem w tych godzinach, kiedy słońce jest najbardziej intensywne, czyli pomiędzy 12 a 16. No i o naszych czworonogach oczywiście.
No i mamy poniedziałek i wtorek. No i tutaj kompletna zmiana pogody, zmiana aury, spadek temperatury. No bo proszę zobaczyć, na północnym wschodzie 30 stopni w niedzielę, w poniedziałek już tylko 20. Takie spadki w całym kraju równomiernie i w całym kraju też pojawi się przelotny deszcz, ale i również spadnie ciśnienie. Biometr w ciągu najbliższej doby będzie niekorzystny bądź obojętny, przez to, że będzie za gorąco i przez to, że jeszcze będą pojawiać się chmury burzowe. Temperatura odczuwalna będzie taka jak na termometrach, czyli będzie gorąco, od 27 do 32 stopni. Na koniec raport smogowy i on się dzisiaj w ogóle nie zmienia, prezentuje się idealnie. W aplikacji Pogoda Interia prognoza pogody na te najbliższe, ale i też kolejne dni. Warto to sprawdzać i proszę się nie załamywać, bo jeszcze upalne dni do nas wrócą. Do zobaczenia.